Czy chcemy zmienić życie, zarządzanie czasem? Jeżeli masz problem z zarządzaniem czasem, znajdziesz rozwiązanie swojego problemu w opisie pod tym filmikiem. Link Upskill-online, usunięcie Twoich problemów. I teraz, czy chcemy zmienić życie, zarządzanie czasem? No po prostu wszyscy, myślę, że wszyscy chcemy zmienić swoje życie, kupić sobie samochód, mieszkanie, pojechać na odpoczynek, oczywiście pokazać wszystkim, że coś możemy osiągać w swoim życiu, osiągać te cele, jeździć drogimi samochodami, mieszkać w drogim mieszkaniu i prawie nie pracować, a tylko odpoczywać. Każdy marzy o tym i czy chcemy zmienić swoje życie? Chcemy, ale nie podejmujemy żadnych prób zmienić swoje życie. Dla przykładu, co weźmiemy za przykład zmienić swoje życie. Dla przykładu otrzymujesz wynagrodzenie, ale no po prostu tracisz wszystko już na następny dzień. I czy możesz zmienić w tym wypadku swoje życie? Od razu odpowiem, że możesz to zrobić. Po prostu musisz nauczyć się zarządzać swoimi pieniędzmi. Zrobić tabelę dochodów i wydatków, żeby patrzeć, na co tracisz swoje pieniądze i czy potrzebujesz tracić na to pieniędzy. I różne takie są tematy związane z polepszeniem swojego życia, swoją motywacją, motywację także długoterminową możesz znaleźć w opisie pod tym filmikiem. Link Upskill-online, będzie tam konsultacja, motywacja długoterminowa i to jest dość dobra konsultacja, dlatego że możesz po tej konsultacji otrzymać motywację długoterminową, dopóki ta motywacja nie wygaśnie, dopóki nie osiągniesz ten swój cel.